Polskie sześcioraczki przyszły na świat przed rokiem w Szpitalu Uniwersyteckim w Krakowie. Przy tak licznej ciąży konieczne było wykonanie cesarskiego cięcia i pobyt maluchów w inkubatorach. Sześcioraczki opuściły szpital w różnym czasie, rodzice mogli zabrać do domu te dzieci, które osiągnęły odpowiednią wagę. Sześcioraczki były bowiem maluchami w sensie dosłownym, ważyły zaledwie od osiemset dziewięćdziesiąt do tysiąca trzystu gramów. Stopniowe wypuszczanie dzieci ze szpitala miało także pomóc w organizacji życia młodych rodziców. Państwo Mazur mają jeszcze trzyletniego synka, Oliwiera. Opieka nad siedmioma maluchami to trudne zadanie. W ułatwieniu rodzicom funkcjonowania pomagał nawet lokalny samorząd. Dziś dzieci są już wesołymi i ślicznymi roczniakami. Mama polskich sześcioraczków, pani Klaudia Marzec, podzieliła się z internautami słodkim zdjęciem wszystkich swoich pociech. Na fotografii widzimy maluchy, które po raz pierwszy mogą zdmuchnąć świeczki na urodzinowych tortach. Zgodnie ze zwyczajem przed dwoma chłopcami stoją wypieki w kolorze niebieskim, zaś przed czterema dziewczynkami różowe. Dokładnie rok temu, o godzinie dziesiątej osiem, na świecie pojawił się Filip, pierwszy z sześcioraczków. Później co minutę na świat przyszły Zosia, Tymon, Nela, Kaja i... Kiedy myślałam, że wszystkie dzieciaki są już w inkubatorach, okazało się, że jest z nami jeszcze Malwina, nasza niespodzianka. Kochane dzieci, życzę wam zdrowia, zdrowia i jeszcze raz zdrowia. Aby kolejny rok był dla was równie łaskawy co ten, napisała pod fotografią dumna mama maluchów. Fani wielodzietnej rodziny nie szczędzili komentarzy pełnych ciepłych słów i najlepszych życzeń dla polskich sześcioraczków. Wszystkiego najlepszego. Pamiętam, jak płakałam, kiedy z telewizji dowiedziałam się o ich przyjściu na świat. Pewnie dlatego, że sama mogłam w każdej chwili urodzić. Ale nadal mnie to wzrusza. Dużo, dużo zdrowia i tych cudnych uśmiechów, napisała pod zdjęciem jedna z obserwatorek. Słowa fanów rodziny sześcioraczków są całkowicie zgodne z prawdą. Roześmiane maluchy wyglądają uroczo w odświętnych ubrankach. Zapewniamy, że nie zobaczycie dzisiaj nic słodszego.
Źródło: Interia slash Polsat News. Następny artykuł.